Abecadło. Abecadło rozbifija, zleciało na łeb na szyja. Beztuż się fest potrzaskało i się całkiem pofyrtało.
No jak dla mnie tutaj wypadałoby, jakby było abecadło z pieca spadło. Zleciało na łeb na szyję.
Proste, nie?
No spadło na łeb na szyję. Bardzo się potrzaskało i się całkiem pomieszało.
A. Ino się kiwie i sapie. O. Ma bolok na prawej szłapie. B. Się coś z basami stało. C. Blank się wnerwiało.
A. Ino się
No kiwie, gynda, no.
kiwie i sapie. O ma
Bolok. Co znaczy bolok? Musi wyobrazić trochę.
nie wiem, ból na prawej, nie wiem, ręce. B. Się coś z basami stało. C. Blank się wkurzyło.
Bo ci kryśki zazdrościła, że się aż D fes dziwiło. E i E dolne łone wyleciały i choćby F wyglądały.
Ja?
Proszę, ty bardziej rozgarnięty.
Bo ci kreski zazdrościło, że się aż D F zdziwiło, to bardzo zdziwiło. E i E dolne łone wyleciały. No, że
No co to dolne łony?
no one to one, no te dwie literki.
Łone, aha.
No, że one wyleciały.
No i choćby F wygląda.
Dolne dołem? Chyba, nie wiem. I choćby F. No i to, żeby chociaż tak jak F wyglądały.
Tak, czyli żeby te pałąki im odpadły i żeby wyglądały jak F.
No E i M, no.
To ma sens wszystko. Teraz się skup, nie? Bo to poważne rzeczy są. G już nie chce być tak głupie, a H ważne jak magii w zupie. I się fes powykrzywiało, i się blank na J podało. Proszę, co ty na to?
No to G już nie chce być tak głupie, a H, no to H ważne jak no to maga w zupie. I się bardzo powykrzywiało. O Boże, blank. Nie wiem, co to będzie blank.
Po niemiecku puste. Pusta kartka.
No to nie mam pomysłu na to. I się
Na J podało.
No.
Na J podało, czyli nie wiem, na bank jak J podało, nie wiem.
K. Mo prawo szłapa krzywo, L się do E nie łodziwo, a łodziwo to wiem, co znaczy. M je choćby klopsztanga złamano, N i N fedrują na grubie na noc.
A pierwsze? Dobra. <laughs> K mo prawo szlapia krzywo, czyli no prawie idzie krzywo, coś tak, tak bym to przetłumaczył przynajmniej. L do E się nie odzywa. M je choćby klopsztanga złamano. Klopsztanga coś kojarzę, ale... No. M i choćby jej trzepak złamano. N i N fedrują na grubie na noc, czyli pracują na grubie na noc. N i N.
A co to na grubie? Na kopalni.
Na kopalni, no.
O się kołoczem nafutrowało, a U coś na łeb zleciało. P na jedna szłapa kusztyko i beztuż R chodzi z kryką.
No to O się...
Słodycz.
Co?
No to słodycze jakieś, no, czegoś się najadło może.
No to słodyczy się najadło.
Czymś na przykład.
Czymś się najadło.
No. A U coś na głowę zleciało.
U.
P na jedną nogę kuśtykało, kulało.
Kusztyka.
I bez tuż R chodzi z...
Kryką. Kryka to są TT.
No, kulę?
No.
<laughs> Z kulą.
S i S z rajmatyką dwa boroki, wygły się hoby hoki. T chutmo za fest srogi, U je jak pusty garniec ubogich.
No to mamy tak, S jeś z laską jak dwa boroki, czyli jak dwa takie ofiary losu. Wygły się choby hoki, czyli wygięły się choćby haki. Chód mo za fest srogi, czyli ma za duży krok, chód. I U je jak pusty garniec ubogich, czyli jak pusty garnek biednych ludzi, którzy nie mają co do niego włożyć, tak na to wychodzi.
W jak colsztok się zgiło, a Y by się chętnie sznojder zrobiło. Zaś Z, Ż i Z są złe z kuli tego, że nie mogą stać za pierwszego. Już tego nie wolno przeczytać nawet.
Nie, no to jak to przecież to proste jest.
No to dawaj, proszę. Coś.
Coś tak, no to tak jak cokolwiek się zgięło, by się chętnie Schneider zrobiło.
Proszę. Co za Schneider?
No żeby się chętnie Nie wiem. Nie wiem.
Schneider, z czym ci się rymuje? <laughs>
Z niczym. Z niczym, nie wiem.
Ale zrobiło to, co się zrobiło.
No ale to słowo myślę, że tutaj nie gra roli żadnej może.
Zaś Z, Ż i Z, Z są złe z kuli tego. Co znaczy z kuli?
No, że
Skull to czaszka
z czegoś, tak? Że dlaczego?
Czyli
Że nie mogą stać za pierwszego. Czy że nie mogą być na początku?
No, że nie mogą być na pewno. No i to było bardzo proste.
No to nic nie trafiliście, nie? Ogólnie.
Proste.
Nie.